Eee, może byście trochę jednak pomogły?
Pierce!
I know, I saw the Deckers coming. Just keep me safe, okay?
No worries, love.
Właśnie to widzę.
Easy for you to say when you're not being followed.
You think this is gonna be easy? Nothing to it.
Będzie łatwo.
It's getting a little rough.
Rozumiem, ale może byście jednak ruszyli prosto do przodu, chyba że to wam przeszkadza. Poważnie? Wozem pancerzonym?
Plan on keeping us alive, right?
Próbuję, więc nie narzekaj. Bardzo zbliży się do wozu reporterskiego, skala przyjemności przestanie rosnąć.
Oh, how deep's that going in?
E, wolałbym o tym nie słyszeć. Kurde, wolałbym o tym nie słyszeć.
Saints can't lose.
Okej, może mi powiedzieć, jaki cudem to zrobiłaś? Jeszcze jeden, jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje nam. <laughs> O, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. <laughs> Kurde, dobrze, rakiety tu były. U, no, tylko uderzyły się w drzewo, już mo- karoseria mocno się wygięła. O, szonte, mi, mi.
Care about you, just a cop.
O, tym razem tak łatwo się nie dam. Serio? Jeszcze to malowidło? Hm.
That is one ugly fucking painting.
Raczej nie.
You fucking Philistine. What you know about art? That's it, the Winter Sisters original. Bought that back in the day when me and the twins were all live and let live.
Well, seeing as how we just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold.
Shit. Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time. Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Loren and showed the Morning Star that you are here to stay. Time to relax and cut loose, baby.
Eee, raczej nie.
Once the work's done, I'll call you when I make another move against the Morning Star.
You should be more careful. I saw you coming two blocks ago. Traffic cameras. They're everywhere in this town.
Good to know.
Hm.
I'm serious. You should toss out your fancy overpriced phone. I can find you through that too.
Yeah, look, I feel kind of weird having a conversation like this.
Totally agree. We should be using like that Navajo code dialect.
Czym?
Come up for air. I took care of the Deckers.
Sure. Let down your guard and suddenly they make it look like you're selling secrets to Mossad and moonlighting as a dominatrix. You've created a big enough disruption for you to move on Matt Miller. But if you want the Deckers gone, like really gone, there's a lot of work to do.
All right. I'll hit you up if I need any more help.
Remember, throw out your phone!
And while no group has taken credit for the attack in Stillwater, we have ignored its root cause. Our uncontrolled media and the goods sold to our children have fetishized gang culture and turned sociopathic madmen into heroes. No more!
O co tu chodzi?
Those responsible for this act of terror will be found and held accountable.
The Stag Initiative marks a milestone in taking back the streets of America.
The hell is the Stag Initiative?
Mm, if it's free porn for everyone, I am down.
Ja odpadam. Ja od razu odpadam.
Oh, I got you hooked up, Slim.
Very discreet.
That's an invitation to kick the Morning Star right in their collective pussy. They having an auction tonight. Flash the card. You're in.
So what, I pretend to be an eccentric millionaire?
Kinda. I'm gonna auction you off as a sex slave.
Co?
Fuck that.
Oh, quit being a bitch and get in the van.
Spierdalaj, co? Ja się na to kurwa nie piszę. Gdzie to moja kurwa godność? Niby coś tam słyszę, ale... O co tu w ogóle chodzi, no?
A
Ja pierdolę, no nie wierzę.
Here's your guns back. Where am I supposed to keep it?
Ach.
It's on you to figure out, baby. I would rather not know.
Ja pierniczę, Zimos. Ja mam ochotę po prostu ci wpierniczyć. Okej, no to szybko, walimy.
Something to shut off the.
Spokojnie, najpierw koniecznie ich załatwię.
That was smooth.
No, teraz lepiej. Jezus Maria. Zimos, coś ty mi normalnie kurwa odwalił. Oj, ja nie wierzę po prostu. Ech. Wiesz co? Mam pomysł. Czy dałby się...
Things are still going. We'll have to go down to find the.
Musiałeś, po prostu musiałem. Poczekaj, zanim z tobą skończę, tylko jeszcze ich postrzelę. Kurde, jeszcze kolejne. O, to są akurat nasi. O, proszę bardzo. Kurde, jeszcze akurat nie trafiam. O, czekaj, ma pomysł, ma pomysł. No, nie, nie, kurde, nie o to mi chodziło, nie o taki upadek mi chodziło.
Oh, man, what's that noise?
Chodź tu, skurwysynu, że tak mi kurde potraktować.
More of this stuff, right?
No. Zasłużyłeś sobie na to.
Oh, so this is what it's like to be Shaundi.
Ja wolałbym o tym nie wiedzieć. Dobra, jeszcze tylko na dobitkę to.
Whoa, <laughs> what was that color?
No. Wreszcie. No, teraz jesteśmy kwita. Więc od razu przypierniczy się prosto z tego.
Pierce has got to try this.
Albo nie. To jednak słabo to idzie. Trzeba tradycyjnie z tego. Dawaj, dawaj. Oto.
They should never have fought the Saints.
Auć. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze trochę, już jeszcze żyję. Dobrze. Cyk. Pięknie. Ktoś tu jeszcze tutaj żyje?
Zapewne chyba ona strzelała, co ja? Bo w sumie nie jestem pewny. Dobra, bam. Walimy. Szybko tędy. Bam, bam, bam. Pięknie, teraz jeszcze tu. Doskonale. No tak, jeszcze snajperzy, no. Muszę jakoś dokładnie przycelować. Dobrze. Chodź tu, sukicy. O. Mam cię. Jeszcze jeden. No. Weź, ale kurde Zimos, ty to jesteś normalnie do dupy. Ja nie wierzę, że to kurwa robię. Okej, to powinno pomóc. Gdzie ona jest? O, jedna załatwiona.
Game for another ball.
Pięknie, oj. Jednak nie do końca. Jednak przeżyłaś. No dobra.
You're handling this naked thing better than I thought you would.
Mam ci... Mam, mam ci zrobić ci kolejną kurkę? No. Kurna no. To jest po prostu dla mnie beznadzieja. Obym tylko jak najszybciej znalazł te ciuszki, bo naprawdę jest dla mnie zbyt... Zbyt wiele dla mnie. I po to, żeby cię uwiedzić, yes please.
Fuck it, I'll just start pushing things.
Nie jestem pewien, czy to akurat podpala.
Come on, everyone out.
Walim, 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 walim. Okej, to pomogło. Jest jeszcze gdzieś jeden. Albo drugi. Cholera. Cholera. Jest kiepsko. No, brawo. Cyk.
Who else wants some?
I pięknie. Czekaj, ona jeszcze żyje. Okej, pomogłem. Właśnie to robię.
It's got to be right.
Właśnie to kombinuję. I myślę, że to powinno jakoś to wyjść. O! No, teraz lepiej. Pięknie. Cyk. No i jeszcze mają prysznicę. What the hell? Co to kurwa ma być? Sorry, sorry, po prostu szukam przełącznika, bo akurat ona może być do... Idealnie się przyda. Do walki. Ale widzę, że raczej nic, nic, z te, nic z tego.
You know you never get me like this again.
To be honest, I didn't think it'd work the first time.
O, sorry, nie chciałem tego. Cholera. O, może jednak żyje. Okej, co teraz miałby zrobić? Teraz tędy. Spokojnie, już ruszam na ratunek. Dawaj, poszedł.
That's all sorted.
Okej, to po pomóc. Cyk, cyk, walim, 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 walim.
Fuck it. I'll just stop.
Właśnie wciskam, właśnie wciskam. Myślę, że jakoś to odpali.
You don't want to stay here.
No i pomogło.
Move it.
Okej, teraz lepiej. Cyk, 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 doskonale. Idzie wręcz wyśmienicie. No. Już się tym zajmuję. Kurna no. No tak, jeszcze Pudzianowski. Ale spokojnie, mam do tego dobrą alternatywę. To ciekawe, co powiesz na mój, mój, mój ulepszony kij baseballowy. Nie, to zwykle to też nie pomaga. Dobra, no to przetestujmy o ten karabin. Eee, dałoby się jakby... O, nie to, co chciałem. Chciałem, żeby... Czy... No, to, to jest lepszy. Uuu, kurde, prawie zginąłem. Ja tylko po prostu chciałem sprawdzić ten karabin, ale okazuje się, że puszcza, strzela seriami. Ja chciałem, żeby był półautomatyczny. To przynajmniej jeszcze to wezmę. Cóż, brutal zabity, ale hej bym ciebie ustrzelił. Dosłownie. Kurwa mać. Powiem szczerze, to jest naprawdę przejebana misja. Tak, tak, zdobyłem to, zdobyłem. Ale jakoś nie jestem z tego... Okej, całkiem nieźle. Jestem, można powiedzieć, pod wielkim wrażeniem. No to... Cyk. No.
What a shame.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze tutaj po paparazzi.
This is just like...
O ile nikt nie będzie się tu zjawił. Szybko, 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 żeby zrobić zdjęcie i cyk.
Is my hair okay? Like, really okay?
I poszło. Chociaż powinna być jakby taka inna poza, ale... Niech tak będzie. Dobra, bierzemy po to. Wielkie dzięki. Ulepszenie to fortecę. Limit przylewu dochodu z miasta zwiększony zdobycie chaty w mega burdelu. Jeszcze będę kacegandu. Mhm. W sumie tyle. A czekaj, to mogę jakby zdolności to zrobić. No właśnie, to jutrzenkę mogę wykupić, bo tylko dwa tysiące. Jakby też sześć tysięcy. Print mógł być dłuższy nawet, spoko. A tutaj to raczej nic. Okej, pojazdy. Jednak też się obryw, trochę obrywam od nich. Zdolności gangu. Tutaj mogły niby też się przydać i więcej. Okej, więcej zdrowia. I myślę, że tyle wystarczy. Dobra, Zimos. Dalej cię kurwa nienawidzę, ale nie mam jednego wyboru, żeby wykonać tą misję, co nie? Najwyraźniej ta.
We need to keep pressure on the Morningstar, Zimos.
All right, I'll head to you. Wait, hold on a moment, see.
If you want to hurt the Morning Star, they have a shipment of girls coming in soon. I sent you the boat information. If you...
Hold on, hold on, who is this?
Co to?
Viola DeWinter.
You were with Loren on the plane.
E...
Don't you run Morningstar now?
I did.
Did?
I don't have much time. Take the information or leave it, but I'm trying to help you.
And I should jump because you say so.
You should jump because it helps the Saints.
Zimos, get Pierce. Change your plans.
Okej, tego się trochę nie spodziewałem. Czy można powiedzieć, bliźniaczek z Enach zamierza nam pomóc? No dobra, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś kula podpucha, ale skoro niby tak ma odpalić, to niech tak będzie. Zatem o, o, od razu wezmę tą brykę i od razu ruszamy do celu.
Oh, well, you should have...
It's mine, it's mine, it's mine. Doskonale. Dobra, ruszamy do celu. No, całkiem spory.
Lot of pussy on that thing.
Rany.
And once it's ours, the Morningstar sex operation is done.
How you gonna move all the bitches?
Now, just let me worry about that. Now let's go. I want to meet my new employees.
Poważnie, pracowniczki? No dajże spokój. Ja by... Jezu, odwrotnie nakładasz tę tą lornetkę.
These girls gonna try to kill us too.
See, you got to bring that up again.
I've got P T S D, Pierce.
Ja... Ja dalej tego nie, nie jestem w stanie tego wybaczyć.
Taking your time,
Care to drive instead?
just checking, baby.
To dziwnie się jakoś się kieruje tym, ale okej. Dobra, wjazda. Okej, dobra, jednak na chama to nie pomogło. No to zróbmy to tak jakby ostrożnie, żeby dobrze wjechać. Kurde, ty... Wiesz, wiesz co, po prostu odpuśćmy sobie. Ten skuter wodny nie jest aż taki dobry, jak sobie wyobrażałem. No. Teraz jesteśmy w środku.
Girl, send them to me. I keep them safe.
Oh, I have no doubts.
Dobra, tylko jeszcze wezmę to.
That worked out well.
Pięknie, no to co, otwieramy. O, czekaj, ktoś tu był. Chyba nie ma, nieważne. Otwieramy. O,
No such thing as too many bullets.
I love this. To ja, kurde, ten widok, to ja rozumiem. Dobra, otwieramy. <laughs> Jezu.
Use this.
To się kurde przyda, ja mam tylko na podniszczyciel. I... Just... E, a, granatnik to mam. A wiesz co? Akurat to wezmę. To się mi przyda. Tylko przełączę się jeszcze na to i cyk. Poszedł. No to od razu otwieramy. To ta nasza kolejna moni.
What the hell?
Ja pierdolę, ma... Zanim to zrobię, ma czekaj. Okej, pięknie. Zimos, otwórz się.
Pięknie. No to jeszcze raz. No, tak już lepiej. Ej, ty kurde, przeżyłaś?
Pleasant bit of action.
Dobra, no okej, nie tym razem. Okej, gdzieś jeszcze tutaj trzeba otworzyć. O, już słyszę, już słyszę. Oj, kurde, nie to co chcę. Szybko, już lecę, już lecę, już lecę. Już spokojnie, już was uwalniam. Jesteście wolne.
I'm actually free!
No.
Stay close to the bloke with a large Z.
Jasne. No nie, jeszcze tego brakowało.
Follow the Z.
What the hell, kurde, muszę na to uważać. Może użyję... Oj, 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 oj. Może użyję tego. No tak, jeszcze nie przeładowałem. Oj, Jezus Maria. Okej, okay, walę w niego. Okej, poszło. Okej, to ledwo co pomaga, to może użyję strzelby. Też nic. I pięknie. No to wykończymy. Od raz i dwa i trzy.
Be to it.
Pięknie. Brutal. Dla mnie to jest Pudzianowski, bo ma naprawdę zajebiste mięśnie.
You don't mess around.
Dobra, poszło. Otwieramy kolejny kontener. A pierdolę, no.
I don't even want to know.
Ja też nie chcę o tym wiedzieć. Zbyt wiele dla mnie. I co to ma?
Quite the kinky fellows, aren't they?
Eee, okej, może lepiej jednak to też zniszczę. Okej, tutaj jednak słyszę kolejne dziewuszki. I gotowe. O! I poszło.
Come with the old man.
Dobra, szybko kierujmy się jeszcze dalej. Uj! Kurde, akurat źle to przeszedłem.
He's blocking the way.
Yy, szybko teraz kierujmy się tędy. No i pięknie. Otwieramy po kolejne oszty w mordę. Przynajmniej kolejne znalazłem.
Stick close and you'll be...
Załadowane tego. Okej. Okej, byłem pewny, że jednak to wypali, a niestety nie wypaliło. Zatem będę próbował jeszcze raz. Kurde, byłem naprawdę taki tego pewny. No to jeszcze raz, tym razem się kurde upewnię, żeby tak mocno oberwał. Okej, znowu nie wchodzi tak jak miało być. Trzeba... Oj, nie spodziewałem się, że jednak trafi prosto do wody. Oj, Jezus Maria. Yy... Okej, rób zygzaki, rób zygzaki, na pewno mnie nie trafi. O Jezus Maria, Jezus Maria, akurat musiałem utknąć w takim miejscu. O! Mam pomysł. Mam pomysł.
They should never have fought the Saints.
Pięknie. Tego właśnie było trzeba. A to skurwysyn, że niby taki musiał mi naprawdę dowalić. No cóż, przynajmniej wezmę działko, więc wiek bardzo ci dziękuję. Zbieramy i jak zwykle będą kolejne panienki.
I'm so glad I'm out.
Zapraszam, zapraszam.
Stick close and you'll be fine.
No tak, jeszcze akurat się tym zmęczyłem. Przydałaby się jakby szybsza regeneracja, ale niestety nic z tego nie wyjdzie.
How many bloody crates are there?
No miejmy nadzieję, że sporo do otwarcia. Yes, please.
Here we go.
No, ja też to uwielbiam. Oj, trzeba się odsunąć. I otwieramy, to będzie tutaj. Ech.
Well, this is a nice surprise.
Raczej chujowa niespodzianka. No, tak powinno być. Wiesz co, ja akurat nie, się nie złoszczę, po prostu cieszę się z tego, że przynajmniej do, do, odpowiedziałem do czymś na, na dobre. Ech, to jest po prostu irytacja. Dobra, otwieramy.
These bitches up before your boy gets here.
Właśnie to robię.
Great.
Można powiedzieć, że zostało już zrobione. Dobra, dobra, wysiadać, kurde, my tu jesteśmy po to, by uratować.
Coming for the boat.
I hear them.
Think I saw some big firepower laying on those platforms on the sides.
No dobra, skoro niby tak twierdzisz. Okej, rozumiem, o co chodzi.
I ain't getting too close until it's clear down there.
Dobra, dobra, już to widzę. Jak zwykle, kurde, się porpało i zaraz to zrobię.
Oh, beautiful.
I mamy to. Przecież już to robiłeś, kurde. No dobra, ciśniemy, dawać od razu. I pięknie.
Poor bugger never had a shot.
I love this so much. I love this so much. Pięknie. Kolejny. No, zajebiście. Dobra, ktoś kolejny. Zapraszam. Coś jeszcze? Zgaduję, że jeszcze brakuje. Poszedł. Jeszcze jeden. I kolejny, i kolejny. To się po prostu... No jeszcze telefon? Nie teraz.
On it.
Właśnie to robię, ale nie musiałeś, kurde, do mnie zadzwonić.
I really couldn't care.
Dobra. Oj.
So each one of you needs a lot to cry.
Wolałbym o tym nie wiedzieć. Jest akurat zbyt mocno zajęty ostrzeliwaniem tych skurwie, tych skurwysynów. No tak jeszcze, oni stoją z daleka, kurde no. No tak, po co po cholerę ja tu użyłem, skoro mam już włączony celownik.
They couldn't just get lost.
No, przynajmniej z tego karabinu też no, nieźle ostrzeliwuje. Z czego jestem niezmiennie zadowolony, no sporo tego.
Pierce, we're clear.
Let's load these hoes up there and get the hell out of here.
Hmm, całkiem ciekawy helikopter masz.
Morning Star protect their shipment.
No, pięknie.
It ain't nothing new.
O, to nasi.
With the goddamn army?
Like I always say, pussy's big business in this town.
Ech, wolałbym o tym nie wiedzieć. Dobra, przy transportu bezpiecznie i... No, całkiem dziwny helikopter, ale jak będzie. Eee, może byście trochę jednak pomogły.
Pierce!
You got it.
Dobra, dobra, ja tam spróbuję jakoś wyczaić i... O!
Are those rockets? Get them off me!
Relax.
Właśnie to robię. Ale kurde, auto namierzający. Ła, to co lubię najbardziej. Pięknie. Ale serio, pomóżcie im. Kurde no. Czy serio później nie będziecie tak, nie będziecie tym męczyć i męczyć? Spokojnie, pracuję nad tym. I cyk. I jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Przepięknie. Doskonale. Miejmy nadzieję, że nie będzie z tego naprawdę wielkiego problemu, bo jak jeśli będzie, to... No tak. Jeszcze tego brakowało. Pięknie.
I see them.
Próbuję. Próbuję coś tam wykombinować, ledwo co tam idzie. Okej, to pomogło. Cyk. Cyk, dos, dojdź, to idzie dość doskonale i poszło. Ło. Nie no, on dalej. Mm. Nie no, to jest dla mnie po prostu beznadzieja. No, naprawdę beznadzieja.
Because we're not dead! Keep it steady!
No właśnie. Staram się. Idealny moment wybrał, żeby skraszowało mi grę. Dziękuję, naprawdę bardzo ci dziękuję. Okej, myślę, że tym razem powinno być po... Okej, nie, raczej nie do końca, w porządku. O Jezus Maria, ale przez ten cholerny, kurde, crash, który wydarzyło się już pewnie już piąty raz. Dziennie nie wystrzeliłem, jakoś się udało. Trochę dziwne dla mnie to było. Ale wreszcie, kurde no. Piąty raz mi się crashowy, dopiero teraz mi wszystko poszło.
I'll take care of them.
Właśnie się, próba się próbuje. Coś tam idzie, coś tam idzie. Okej, poszedł kolejny. Jeszcze ko- był tam jeszcze jeden, ale raczej już ich nie ustrzelę, co nie? Pewnie, no i jak zwykle wy dalej. Tak, jak zwykle walą, ale cóż, oni zniknęli. Okej, gdzie teraz? Skąd kolejni?
Got him.
O, fajnie. To biorę. Serio, nie mogę jakby tego namierzyć? Nie mogę tego, że go... O, teraz mogę tego załatwić. Właśnie to robię. I powinno być w porządku. I cyk, nowy poziom. Chyba to tyle? Czy coś jeszcze? Bo sądząc po co ja widzę... No tak, jeszcze są.
I cyk. Przepięknie. Jeszcze tu. Jeszcze tu. Sporo się kurde narobiło. Okej, można powiedzieć, że było nawet całkiem przyzwoicie. Chociaż jakoś nie czuję z tego, jak powiedzieć, dumy. O rany. Miejmy nadzieję... Jak zwykle. Nie wierzę w to.
You have something that belongs to me.
Who is this?
Someone who's willing to bargain. Bring the girls back to the Morning Star and I'll pay you top dollar a head.
What's the catch?
That's all I'm asking.
What was that about?
The Morningstar wants to repurchase our little tarts.
I can't do my thing if I got no pussy to sell. The money won't come quick, but you bet it'll come.
Zaraz, znowu muszę jakoś podjąć kolejną decyzję? Nie, no i coś mi się tutaj po prostu nie zgadza. I kto to mógł w ogóle być? W sumie. Nie jestem do, nie jestem do tego pewny. Albo do, do zielony godziny przychód, albo jednorazowa... Nie, co ty, to ma być... Tyle niby tak chcesz zafundować? Ja to wolę cogodzinny przychód gotówkowy. I od razu tutaj się kieruję. I jestem z tego niezmiernie zadowolony.
Now back it up. Don't make me regret this.
Właśnie. Be prosto do siedziby świętych. Jestem z tego wielce zadowolony.
What the hell were you thinking, Matty?
It just seemed like a waste to lose all those girls.
I am the general. I'm the czar. I'm the walking apocalypse. And I make the decisions, not you!
My bad, mate. So what happens now?
Ah, we buckle down. We focus. We don't do a run-in. We hit him with a Montreal screw job. Yeah. Yeah. That's it. Now listen up.
My esteemed colleagues, the time is now. We have deployed Stag to Steelport.
Ciekawe, co to jest ten pan Stag, bo w sumie niestety tego nie ogarniam. Jak zwykle przycinki, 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 no. Pięknie, teraz mamy co godzin przychód miasta. Mogę to jakoś zaakceptować. Ale zależy, co to może być za ten oddział, bo w sumie nie mam zielonego pojęcia. Zbadano okolice osiemnaście na osiemnaście. Spokojnie panowie, wiem co w czym pomoże. Jebut.
Pleasant bit of action, that.
I cyk, przejście otwarte. Tylko muszę znowu uciekać ze względu na to, że kosa od tych policjantów, a ja naprawdę bym tego nie chciał. I cyk, z powrotem na górę. Ja, można powiedzieć, zapobiegłem potężnej destrukcji, co nie? Spoko. Ale najpierw i skok na wodę! Huhu, jak ja to uwielbiam.
Okej, tego to akurat średnio uwielbiam. Okej, co tu mamy? Obrażenia, tutaj od wybuchów. O, kurde, nie to co chciałem. Oczywiście, że tak. Żeby mieć naprawdę sporą odporność i walka do granaty całkiem nieźle. Może faktycznie od tego pistoletu przydałoby się jakby więcej amunicji. A jeśli chodzi o innych, to na razie nie będę się tylko koncentrować. No przydałoby się dwa, dwa pistolety maszynowe tak na raz. Całkowicie, nawet bym, bym nie z tego wręcz ucieszony. Nogi pod lufą to teraz to próbę trzeba było wykonać, tak? O, całkiem wyśmienicie. No dobra, zobaczmy jak to nie prezentuje się, jeśli chodzi o kontrolę. No, dwadzieścia siedem, dziesięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia. Prezentuje się wręcz nawet całkiem nieźle. O, są niektóre jeszcze, które niestety nie do końca zbadałem. To będzie tylko jeszcze to, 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 to. No nic, my to jeszcze, no to jeszcze kolejne chaty do wykupienia. No ja się to później się tym zajmę. Ale najpierw będzie trzeba zrobić do kolega, a jak zwykle tradycja złamanie K od razu prosto nura. Albo nie, po prostu tak. Wydawało mi się, że tak walnę prosto w te szyny kolejowe. A to proszę, jakoś się udało. A właśnie, muszę jeszcze jedno coś przetestować.
Are you wearing Saints panties?
Okej.
Really? You think so?
Good to see you, mate.
Nie ma sprawy. O!
That's all sorted.
I gotowe. Tak to się robi. No niestety odrzut nie jest aż taki dobry, jak sobie wyobrażałem, ale jestem z tego wręcz zadowolony. A ciekawe, co się stanie, jak się uderzę właśnie w to. No, nie do końca to idzie. Dobra. Było, minęło. Pora weź się jakoś sprawić z czymś innym, co nie? Raczej się od razu z temat gangi pod lufą, ta? No dobra. No to od razu, jak zwykle mówię, mów, jak zwykle umiem to mówić, rozpoczynamy destrukcję. Ciąg dalszy nastąpi.